Włączyłam.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ukochani przyjaciele, w Chrystusie Jezusie, naszym Panu, Zbawicielu, Mistrzu, Mesjaszu. Nie ma takiego innego. A kto nam go, prawda, przedstawił, kto nam go urodził, kto nam go wychował, kto uwierzył Bogu Ojcu, tak, aby to wszystko się wypełniło, aby Słowo stało się ciałem? No kto? Maryja, nasza matka. Jedyna w Chrystusie taka na zawsze, nasza matka, którą mamy wszyscy, ale przez Chrystusa. Jest to najlepsza rzeczywistość. Mama mojej mamy, Maryja, świętej pamięci mama moja. Ja wierzę głęboko, że szczęście to jest takie, jakie jest. Nadzieja już daje życie. I z nadziei wiara otrzymuje mocne pokrzepienie. Słowo staje się ciałem i miłość jest między nami. Emanuel, Bóg żywy i my żyjemy. No jeżeli tak, to nie możemy mieć wątpliwości. Duch Święty działa. Przepiękne klimaty włoskiego morza, włoskie niebo. Jest bardzo pięknie, ponieważ no, jak Mickiewicz rzekł, to niebo włoskie, błękitne, czyste, wszak to jak zamarzła woda. Czyż nie piękniejszy stokroć wiatr, niepogoda? Tu z pewną nostalgią myślę o Polsce, ale jeszcze nie tak, bo my tu jesteśmy nie na jakiejś obczyźnie, my tu jesteśmy na pielgrzymce i tu właśnie pijemy to czyste powietrze, chwytamy słońca promienie, aby blaskiem opromienieni wrócić, iść po prostu na cały świat i stąd, i z każdego miejsca. Najważniejsze, żeby nasza ojczyzna była w Jezusie Chrystusie, naszym Panu i Zbawicielu. I w ten sposób Józef, Maryja i Jezus. Jezus, Syn Boży, staje się człowiekiem w rodzinie ludzkiej. I my żyjemy, ponieważ tak bardzo Pan Bóg nas kocha. Maryja, Boga Rodzica, Dziewica, pokazuje nam piękną drogę. Jest nią Chrystus. Sama nią poszła, jeszcze zanim cokolwiek w ogóle mogło się wydarzyć, bo Bóg tak chciał, tak rzekł i oto amen. Dziękuję.
Amen. Mama będzie dumna.
Dziękuję.
Tu muszę, bo nie widzę tego czerwonego do naciśnięcia.
<laughs> Już jest wszystko dobrze. Któż jak?
Któż jak Bóg.
Któż jak Bóg?
Mama jedna i mama druga będą bardzo zadowolone.
<laughs> Amen.
Pani mamy, bo jest jedna i druga.
Niech tak będzie. Mamusiu, kocham cię. Mamusiu, kocham cię. Ave Maryja.
Jak mamusia na imię miała?
Świętej pamięci Małgorzata.
O, jak moja babcia Małgorzata też.
Alleluja. Dziękujemy. Amen.